Chodzi o maszt telekomunikacyjny. Zapraszamy wszystkich mieszkańców Sandomierza zainteresowanych tą tematyką na spotkanie, które odbędzie się w najbliższy piątek o godzinie 17 w Szkole Podstawowej nr 4 w budynku przy ulicy Cieśli. Dla nas ta inwestycja jest niedopuszczalna. Nie może powstać maszt o wysokości 400 paru metrów na terenach, gdzie jest zlokalizowane budownictwo jednorodzinne, gdzie ludzie, którzy dostali pozwolenie na budowę, nigdy nie myśleli nawet, nie marzyli o tym, że taka inwestycja może powstać. Jesteśmy w stałym kontakcie z inwestorem, szukamy mu nowych lokalizacji, zaproponowaliśmy już kilka nowych lokalizacji, rozmawiamy z właścicielem terenu. Wszystko to, aby po prostu ta inwestycja w tym miejscu nie powstała. Rozumiemy, to są inwestycje celu publicznego, bardzo ważne, dostęp do internetu jest bardzo ważny, ale nie w tym miejscu. Przygotowujemy się do analizy urbanistycznej. Myślę, że w ciągu najbliższego tygodnia będzie ona gotowa, co pozwoli na to, żeby na najbliższej sesji nadzwyczajnej, którą zwołamy w sierpniu, podjąć uchwałę o przystąpieniu do zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obowiązującego na tym obszarze. My absolutnie nie chcemy niczego zakazywać, bo nam ta ustawa o dostępie do sieci szerokopasmowej absolutnie wprost tego zabrania. Artykuł 46 jest dla nas bezwzględny. Natomiast będziemy ograniczać. Korzystając z orzecznictwa sądowo-administracyjnego, na kanwie orzeczenia Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Poznaniu będziemy ograniczać wysokość masztów. A jeżeli chodzi o kanwę orzeczenia Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Kielcach, na podstawie uchwały gminy Baćkowice będziemy wprowadzać ograniczenie polegające na tym, by takie inwestycje w promieniu 300 metrów od zabudowy nie mogły się ostać. Myślę, że są ogromne szanse na to, żeby po pierwsze przekonać inwestora i właściciela gruntu do tego, żeby jednak odstąpili od budowy tego masztu na tamtym obszarze, a jeżeli nie, to bardzo mocno uniemożliwić mu wydanie decyzji. Najważniejsze, że jest ze strony inwestora i ze strony właściciela gruntu myślę, że spora płaszczyzna do współpracy, do rozmowy i to jest ważne, że nikt nie zamknął się w swoich, że tak się wyrażę, okopach, tylko jest pole do współpracy. Natomiast zapraszamy mieszkańców, bo mówię, my nie jesteśmy tutaj organem administracji, my jesteśmy uznani tu jako strona postępowania. Jeżeli będzie decyzja pozytywna, będziemy pisać odwołanie. Jeżeli będzie trzeba, będziemy pisać skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, łącznie ze skargą kasacyjną do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Nie dopuścimy, zrobimy wszystko, co w naszej mocy, oczywiście w granicach istniejącego porządku prawnego, do tego, aby ta inwestycja w tym miejscu nie powstała.